Z tej strony Manix, witam was w kolejnym odcinku ze Sniper Elite cztery. Jest ze mną dzisiaj.
Wodziejo, siemaneczko.
I kontynuujemy naszą przygodę ze snajperem, tym razem do Britanii. Yy, wsiadamy na łódkę, rozpoczynamy misję, zobaczymy, jaka scenka. Mamy tam swojego informatora, z tego co pamiętam, w tym mieście, jakąś kobietę. Oczywiście na filmiku jestem sam.
Przyczajka. <laughs> Dobra, no to zaczynamy.
I nagle już dwóch. O kurde, zamki, którym tu się robiło te... Lornetka, era, dobra. Co mam zrobić?
Ej, mamy chłopa już tu pierwszego.
Zaznaczaj, zaznaczaj, bo ja nie widzę.
A którym była lornetka?
Prawą gałą.
A, dobra, no to już.
Sobie snajperkę wymieniłem.
Mamy chłopa.
Jakąś inną. Inną!
Better see if I can locate the Partisan H Q.
Gdzie ty widziałeś chłopa?
Oho. No tu są, oznaczam.
Aha. Ta i co teraz? Strzelać czy nie? Chuj, ładujemy zaraz. O Jezu, ja mam inną snajperkę z innym celownikiem.
Mm, nie, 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 tam.
O Boże, zmieniłem sobie. Co, nie strzelamy? Czy z pistoletu po cichu?
Yy, a nie masz wyciszonej?
Nie mam do tego, mam tylko pistolet. O, widział mnie coś.
O, widzi mnie. O, już coś kuma.
Idzie tu, kurwa, dobrze w sumie.
Mhm.
Masz halucynacje, masz fantazję.
Dobra. <laughs> Fantazję. Jak coś to tłuczemy. Tylko niech wyjdzie tutaj za tego, za kamieni to od razu będziemy tu.
Czekaj.
Nic.
Tak, żeby tamten nie widział zwłok.
No. Nie, nie, czekaj. Dostał czapę.
Szybko, tamten coś podejrzewa drugi, kurwa, idzie. Die fantazję, on już nie fantazję. Ojeju, ojeju.
O, do...
O, ale leży, żyje. Ale on żyje. A papaju robi, suki syn.
Dobra. Bywaj.
Kurwa, dostał w klatę i przeżył, dobra.
O, dostałem listy pożegnalne. O! Zamień na W R P W, na niebiesko mi teraz świeci. Co to jedzie? Łódka, ty, mają łódki. Fafluchtę mają łódki.
Damn boat's gonna be the approach by
I to ta łódka tego, yy, kurwa Stylera.
Um, oho.
Znaczy z tego tego. O. W ogóle tam...
Taka opancerzona trochę.
No bo tam trzeba będzie strzelić w tego. Czekaj, wyskanujmy ludzi.
Aha.
Ktoś strzela.
Church is probably a graveyard.
Ja już mam jednego.
Ja się patrzę na dachy, bo...
Oficera mam.
O, zaznaczaj.
Zaznaczyłem.
Ja dwóch chłopów.
Tam jest chłop na balkonie.
Trzeba na spokojnie rozkminić, gdzie są te... O, tam na górze jest.
Na dachu.
Snajperzy, wiedziałem.
Wow.
Piękna miejscowa.
Są snajperzy?
No, na dachu tam był jakiś gościu, to chyba ta. Ciężarówka. General. Generalu Gattuso.
O Jezu, patu ile chłopa. Trzech, czterech i snajper.
Ty, oni jakiego z daleka widzą. Nie wiem, to i tak będzie trzeba lutę robić chyba w nich.
No, być może.
Tylko czy to wszyscy? Nie, o tu jeżdżą tą łódką pedały ciągle. Co, robimy Borutę?
No to dobra.
Czekaj, może wyżej można gdzieś wejść. O, tu będzie coś lepiej. Tylko czy nie ma tu żadnego gnoja?
No właśnie. Czekaj, ja tu zobaczę.
Dobra. W sumie, patrz, dobra, jedziemy z tym.
To czekaj, czekaj. Oha, dobra.
Indekum, go ogień. Bardzo długo mogę teraz trzymać tego yy, w celowniku, wiesz? O, tu na prawo gość. A nie, to ty, kurwa. Oni mnie widzą, nie ciebie. Teraz już nas.
Aha, no rzeczywiście. Co to było? Aha, że...
A rękę uciąłem.
O, ale dostałem od snajpera. O, ojej! Ale tu biją ostro.
Pytanie, gdzie ten snajper? Co my go nie namierzyliśmy?
The signal tower. The operator must be
A
No chyba ja.
somewhere.
jest chyba tam. No nie, to nie on.
Oj, dostałem, chłop nas podszedł, tu oficer jest. Patrz. No.
Ale tłuką we mnie. Jeden jest na prawo tutaj, za tym. Idę łódki się pozbędę, ale mi zajebał.
<laughs>
Czekaj, się muszę leczyć.
No ja nie wiem. Nie wiem, jak tu się wychylić i skąd ten snajper strzela.
Kurde.
Ty. Aha, to łódka tam jest.
A chłopy nas podjeżdżają.
Uciekaj.
Dobra.
Zabiłeś ich?
Nie no, zabiłem.
Dobrze. Łódka uciekła, kurwa.
Ej, dostałem znowu od kogoś.
No ten snajper, mówię ci, że snajper.
Ej, ten snajper jest niemożliwy. Aha, ja widzę go. Nie mogę go oznaczyć, ale w tamtej wieży.
Gdzie on jest?
Ej, dobija mnie.
Aha, widzę go, widzę go. Chowaj się. Chowaj się, bo cię nie uleczę.
Nie mogę. Aha, mogę? Nie, nie mogę. Mo- mogę się tylko, wiesz, kamerą poruszać, ale...
Widzę go, no. Dobry jest szwagier.
Jaki dziad. Ło.
Teraz on się patrzy tutaj na ciebie, idź go z drugiej może obejść.
Dobra, aha, dobra.
Ale mi zajebał.
Ja idę.
There's the sniper.
O kurde, nie trafiłem i teraz powinienem zginąć zaraz.
Te, też mnie widział, ale ja patrz. Dostał. Oła. On jest dobry.
A ja lepszy.
O, siadło.
Leci pierdolniczek i...
Oko.
Oj, pikawy i gdzie płuca poszły.
O.
Fadamt.
Ładnie.
Teraz tą motorówę. Ulecz się jak możesz.
Aha, właśnie, przecież ja na zerowym tym życiu jestem.
Przeszukam sobie zwłoki. Może będzie miał cichą amunicję. Teraz to już i tak w piździe, ale bandaże mają.
O, oko poszło.
Ale głupi mam celownik bez kitu.
Kurde, maszt mi przeszkadza. O, zęby mi poszły.
Właśnie miałem gościa. Motorówa mnie widzi. O, ale przypał. I nie ma motorówy.
Ładnie.
O, granatę rzuciłem R jeden, bo się pomyliło.
Granada.
Ty, jak snajperów my nie wykryliśmy, to kurwa słaby zwiat zrobiliśmy.
No.
Tu radio jest. O właśnie, można rozwalić chyba albo.
Zagłusz.
Kurde. Na górze jeden biega.
No.
Nigdzie tu nie widzę innych typów. Chodźmy może tą dróżką zobaczymy.
A tutaj jeszcze... Cholera. Ktoś tu jest. No i biegnie, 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 biegnie.
Gdzieś są, idą, idą tutaj.
O! Dostał. Serducho, ciężarówka jedzie.
I tu z drugiej biegnie.
Ciężarówka jedzie.
O, tu... Tu jest snajper.
Ty, dostał w łeb. Powinien dostać w łeb, ale przypał.
O, podchodzi nas od tyłu. Dobra, leży. A, to ja mu tam granata rzucę.
Kurde, akurat jak przymierzam, to... To się ruszają. Dostał, jeden leży i się wykrwawia. Nie, chyba umarł nawet.
Dostał granata.
Ta, podniósł go i pa na rękach uciekają. O, frajerzy, pa.
Co ty gadasz?
Idzie go uleczyć. Znaczy, chciał go uleczyć, ale stracił serce, nerkę. Ja zmieniam pozycję, bo przypał. Widzisz tego tutaj gdzieś na lewo on chodzi i tam spotuje.
Tutaj, no, będziesz miał chłopa.
Przez tą bramę. Oni na dachach są, jak wejść wyżej? Być na równym.
No tu jest wejście. I chłop będzie wychodził.
Nie, on na dole, <laughs> hehe.
Ej, ty jak on to zjadł? On będzie obchodził chyba, nie?
Przebieg, pa. Pobiegł za kamyk i... A, do ostatniego miejsca naszego, gdzie mnie widział.
Mhm.
Dobra, to niech się wychyli. I tak będzie tam las, i tak pewnie. Patrz. Biegną we dwóch.
Tak, ja miałem ich tu.
A oni na dole? Ta.
Ta, oni na dole. Ale ich będę miał chyba. Jak mi... O, ładnie.
Ale ucieka. O, ale dostał właśnie on.
No.
Almost out of ammo.
Mało amunicji ma, mało przypał.
Tu jeszcze jeden zakrzakany jest. O.
Dobrze. Nie ma amunicji prawie.
Mózg.
Pięć pocisków.
The H Q should be somewhere.
Ja wchodzę gdzieś do domu.
Ja na tym, ja na dachu już jestem. Także miejscówka wymarzona.
Gdzieś na dole tu, nie? Oni na dole ciągle tam są gdzieś. A nie. To generał?
Oficer. Ta.
General Gatuza.
A kwaterę mamy główną gdzieś tu znaleźć w tym burdelu, to pewnie...
Pa, od tyłu biegną.
Nie ma za dużo amunicji, no. Po włosku gadają jakieś propagandy. A biegnie jakiś nieoznaczony. Ojej, dobrze. Właśnie to on był.
Ja tu na balkonie rzeź robię.
Ktoś strzela, jakiś snajper czy co?
No gdzieś położony chyba jest za tym, nie wiem.
Niezaznaczony i tłucze coś. Dobra, trzeba znaleźć kurde tego. Mamy znaleźć to do cholery. Bazę tą partyzantów. Kwaterę.
Ta, chłopy plecy już chyba robię.
O, blisko gdzieś jest ciebie.
No tak. Leży. Wow, spadłem. Kurczę.
No nie, mo nie może być daleko, a musi być gdzieś ukryte, no. Mi się tak wydaje. Albo i... O, mam! No, wiedziałem, że pod ziemią, no normalne. Przeskocz. Wchodzę, pa.
This is the H Q, no mistake.
O, tu jest broń, shotgun.
But where's Sophia?
I w cholerę wszystkiego.
Oho.
Do naszych broni. Springfield Carcano, jakaś powtarzalna strzelba, ty, biorę. Powtarzalna to... O, kurde, filmik mamy.
No, coś jest.
O, jakiś plecak.
Satchel charges.
O, ho, ho.
Reckon I'm gonna need these.
To ładunki. Kurczę. Wow.
Co to za snajperka jakaś
To jest...
Sophia's warm, so she's gonna castle.
powtarzalna i obrażenia ma podobno lepsze. A, już mamy to niby tego, dobra. Chyba można Gerara robić.
Ej, ty masz tą Carcano?
No.
Ja też sobie wziąłem ją. Tu są bandaże.
Thompson za Faba można zmienić jakiegoś tam powtarzalnego, ale ma mniej pocisków, wszystko lepsze. Nie wiem, co to jest. Aha, Fab to jest ten niemiecki. Znaczy nie, to jest taki Uzi jakby. Jakby tek. Dobra, idziemy dalej.
Trzeba okopowa, ja pobieram.
A, i co my mamy zrobić? Co mam zrobić w ogóle? Aha, dobra, jest.
Czekaj.
I radiooperatorów mamy znaleźć. Ja, idziemy tam opierw, na prawo, bo jakiś radiooperator tam jest jeszcze do zrobienia. Idziesz?
E, tak, tak, ja już idę.
Bo tam jest jakiś radiooperator, musimy go kropnąć. Italia kapi... O, tu są kurw Niemcy. Dużo, ale to...
No ale oni nieogarnięci.
Idziemy na prawo, idziemy na prawo, tam o. Przed nami gdzieś tam na daleko jest jeden.
Były jakieś te wyciszone?
Co? Nie wiem, nie wiem.
Były jakieś wyciszone?
Ja nie mam.
Ja też.
Ojeju, są niewykryci.
No tak.
Nie wiem, czy go... A może. Tak, wytestujmy nową snajperę.
Ło!
Prosto w czoło, pa, do buzi.
Zo, zęby mi przeszły.
Do dzioba.
Do dzioba.
I tam jest tam, o, ten chyba radiooperator, to jest ten gość chyba. Nie, to nie wygląda jak radiooperator.
Tam coś.
Patrz.
O, to dostał czachę.
O, w oko. W oko, no. A tam w tej wieży jest. O, już gwiżdżą na nas.
No, plecy będą. Ta już biegnie. Dobra, ja się.
A wygląda... Jest radiooperator jakiś. Był.
O.
Nie, to jeszcze nie on? Nie, to on chyba, no. A, bo tu trzeba włączyć tego.
Dobra, mamy chłopa.
Motor.
Can't find anything else.
No, odpalamy. Żeby zagłuszyć radio. I cyk. Tak? A nie, wyłączyłem. To chyba trzeba tak zrobić, że to po prostu trzeba wysadzić. I wezmę... W sumie jednym strzałem to też można było zrobić.
Poszło.
Tylko to nie wszystko, bo to jakby działało. Nie? Ale ała! A...
O, to trzeba było. Oho.
Nie, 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 nie to.
Czekaj, pomóż mi.
Tak, ja nie mam życia.
A ty pułapkę rozstawiłeś.
No, bo pomyliłem te.
A ja nie wiedziałem, że to wybuchnie.
A to jest na górze.
To, to było stupid.
Chyba. Jak tam jest gościu, który się na nas czai, to będzie przypał.
Nie, no chyba by było tak.
No i idą goście.
Hey, jackpot.
To od razu będzie można ich sprzątnąć.
Tak?
No, on jest, zlokalizuj radiooperatora jakiegoś, na samym górze jest.
Ta, tam jest dwóch chłopów, nie ten, oni... A jest ra radiooperator tam jest.
On zabity jest, ale zabity jest. A jak mamy tam wejść?
Nie, no mam. Dostał właśnie czachę. To jest radiooperator.
Ale... Aha. A to gdzie ty go widziałeś? A tutaj jeszcze jest nad nami.
Ha?
Jak ty jesteś na górze?
Nie, ja jestem na dole, tylko że oni są po przeciwnej.
Ale tu na górze jest jeszcze coś.
Patrz, tam gdzie oznaczyłem.
No ale tutaj jest coś przecież.
A to jest punkt chyba, nie?
Jak tam?
Jakiś.
A może po tym można wejść? No a jak? Ta, bo musimy coś zebrać, wiesz? Od tego snajpera. Ale się skampił rypany tu.
A radiooperatora to ja po, tam gdzie indziej w ogóle
Ta.
Tell me something useful.
zabiłem.
To to coś innego było.
This'll come in very useful.
Ale wziąłem jakieś papierki. Elegancko.
Dobra, biegną.
Gdzie biegną? Zaznacz.
Eee, znaczy, do, dostał czaszkę.
A to jeden tylko, a o nie. U, bez namierzania.
Wow!
Nawet expa nie dostałem, a nie, jest, strzał w oko. Dobra, w sumie na tym mościku możemy zakończyć ten odcinek. Coś tam ciągle tłucze wpatrzeni w wodę.
<laughs>
Dobra, to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.